Witajcie koziorożce. To jest czytanie dla Was na miesiąc lipiec 2022 rok. Nadjeżdża traktor, muszę go przeczekać. <laughs> O! Bądź naturalną pięknością. Boże, jak on tam hałasuje. Bądź naturalną pięknością, bądź w zgodzie z naturą. Twoje wewnętrzne ciało to jest, twoje ciało jest w ogóle bardzo cenne, więc wybierz produkty, którymi się karmisz lub które serwujesz swojemu ciału, aby były najwyższej jakości, tak? Po to, żeby rozświetlały Twoją świadomość. Tu jest też potrzebna miłość własna, docenienie siebie. Powiedz nie wszystkim toksycznym ludziom, zdarzeniom, sytuacjom, które są na Twojej drodze i powiedz tak w celu uzdrowienia jak gdyby sytuacji, tak? Zasługujesz na to, aby wyglądać i czuć się świetnie. I jesteś tego wart. Więc postaw na naturę, postaw na opiekę nad swoim ciałem, postaw na opiekę też nad własnym duchem, tak? Zobacz swoje własne piękno. Dobrze, to zobaczmy energię ogólną, jaka będzie Wam towarzyszyć w miesiącu lipcu. Muszę dobrze przytasować te karty, przepraszam. Okej. I zobaczmy, energia ogólna na miesiąc lipiec, jasność umysłu, olśnienie, rozjaśnienie umysłu, ujrzenie prawdy, nowe idee, nowe pomysły. Co za Wami? No, tworzenie jak gdyby tego własnego świata z narzędzi, które posiadacie. Może była duża komunikacja, może rozkładaliście swój pawi ogon bardzo szeroko, tak? Przedstawialiście się światu, pokazywaliście się, jacy jesteście piękni, jacy jesteście ważni. Dobrze. Co macie w podstawie, co jest tego przyczyną? Trzeba było coś zadecydować, a nie wiadomo było za bardzo, W którym kierunku pójść, bo nie widzieliście wszystkich aspektów sprawy. Czekaliście trochę albo na prawdę, albo na nowy pomysł, albo na to, aby rzeczywistość dała Wam trochę więcej argumentów do tego, aby podjąć właściwe kroki. Zobaczmy, co się dzieje w Waszym sercu, do czego dążycie, czego pragniecie. Pragniecie też spełnienia marzeń, pragniecie niespodzianek, pragniecie radości, pragniecie łopotania motyli w brzuchu, takiego roziskrzenia, rozpromieniowania, odświeżenia. Co idzie do najbliższej przyszłości? A no właśnie, zabawa, imprezy, przyjaciele, przebywanie wśród ludzi, którzy są Wam życzliwi, którzy Was wspierają, gdzie Wy się czujecie docenieni, dowartościowani, gdzie się czujecie dobrze. No i super, bo ta energia na pewno podniesie Wasze wibracje. Wy, mamma mia, cóż to za zranione serce jest u naszego koziołka. Coś tutaj jesteście smutni, coś tutaj szukaliście prawdy, prawda się objawiła. Trzy miecze, raz, dwa, trzy i tu macie te trzy miecze. Okej. Co biegnie do Was z zewnątrz? Księżyc. Pierwsza połowa miesiąca. Siła, moc. Druga połowa miesiąca. Pełne zadowolenie z życia tu i teraz. Czerpanie pełnymi garściami. Wynik. Wieża. A co z niej wynika? Nowa wizja i nowa brama. Wyjście z sytuacji. Dobrze. Co macie do przepracowania w takiej sytuacji? Co jest waszym wyzwaniem? Uziemienie, uspokojenie sytuacji. Jak gdyby, no, zyskanie takiej stabilności trochę fizycznie. Stanie na dwóch nogach, bycie w takim stanie błogosławieństwa, daru, w zgodzie z naturą, z cyklicznością wszechświata, tak? No dobra, nie ma co, trzeba podopowiadać, kochani. Co to jest to zranione serce? Dlaczego wy jesteście smutni? Dlaczego jesteście zawiedzeni? Dlaczego jesteście zawiedzeni? Wasze plany nie wyszły. Wasze reguły nie zadziałały. Co jeszcze? I pora się z tego uleczyć, kochani. Pora otworzyć serce i wyjść z tej izolacji, wyjść z tego impasu, który tutaj sobą reprezentujecie.
Na pewno dotyczy to uczuć, na pewno dotyczy to emocji. Jakaś bliska osoba musiała was zranić, drogie koziołki, porzucić, pozostawić. Oczekiwaliście dużo od tej sytuacji lub od tej osoby, a zostaliście wyrzuceni, odtrąceni, tak? Z zewnątrz biegnie do was lęk, niewiedza, obawa, trochę powiększanie tej sytuacji, znaczy jak gdyby wyolbrzymianie tej sytuacji, w której jesteście, bo tak naprawdę faktycznie to zachwiało waszym światem, zachwiało waszym rajem, ale należałoby to odłożyć do przyszłości, wybaczyć sobie, wybaczyć też tej osobie, po to, żeby można było pójść naprzód, po to, żeby można było wypłynąć na spokojne wody, po to, żeby można było znowu pracować i walczyć o siebie, tak? Okej. Wy tę moc i siłę zyskacie tutaj w pierwszej połowie, odbijecie się jak gdyby od dna i to jest dobra wiadomość. Co tu trzeba by było zadecydować? O swoim własnym komforcie, kochani. Troszkę musicie być samolubni. Troszkę musicie pomyśleć o sobie. O swoim komforcie, o swoim zabezpieczeniu, o swojej radości, o byciu no, cesarzową, tak? Czyli w pełnym rozkwicie i w pełnym zabezpieczeniu. Dlaczego tu jest wieża? Co tu się wydarza? No kochani, to o co tutaj jest zmiana totalna. Tutaj świat, wszechświat właściwie zsyła wam wielkie boom, piorun, który walnie w wasz świat, wasze życie. Ale zaufajcie, że to, o co walczyliście za wszelką cenę, nie patrząc na ofiary, nie patrząc na to, co się dzieje po bokach, tak? Nie było tego warte. Troszkę byliście w tym naiwni, troszkę byliście w tym odważni, ale tak wiecie, głupio odważni, tak? Wydawało wam się, że cały świat macie u swoich stóp, tak? I mam wrażenie, że tu chodzi o związek i że walczyliście o ten związek za wszelką cenę. Po to, żeby osiągnąć sukces, bo to mamy w tej karcie.
Ale mieliście za mało siły, za mało siły przebicia, no i ta niedojrzałość, tak? I trzeba było odejść jak gdyby od tego pustego źródła, od tego, co się wypaliło, od tego, co nie ma racji przetrwania, niestety, i sięgnięcia po nowe terytorium, nowe działania. Macie tutaj nowe wizje przed sobą, tak? To jest potrzebne, aby zobaczyć świat innymi oczami. Ta wieża i to zakończenie, i to przestanie walczenia za wszelką cenę o to, żeby to było, nie brania tego jako porażki przede wszystkim, tylko jako lekcję, z której trzeba wyciągnąć pewne wnioski i przenieść je, przekuć je w sukces, przekuć je w otwartą bramę w nowe życie, w nowe możliwości. Ale absolutnie musicie zadbać o swój własny komfort, o swoją stabilizację, o swój własny raj. To jest po prostu niezbędne. Jaka jest tutaj rada od Wszechświata dla Was na ten czas? Stawaj do przesłuchań, stawaj do konkursów, stawaj do rywalizacji, wygrywaj te konkursy. Szanuj też swojego rywala, tak? Doceniaj tego rywala. Dyskutuj, wymieniaj się poglądami, myśl. To doprowadzi do ogromnej zmiany w Twoim życiu i to spowoduje, że zaczniesz działać schematycznie, strategicznie, z wyprzedzeniem. Będziesz może posuwał się wolniej, ale pewniej i konkretniej i bardziej konsekwentnie niż do tej pory, tak? Taka ewidentnie jest tutaj przesłanie od góry dla Was. Dobrze, zobaczmy, jakie słowa mocy będą Was wspierać w ten czas. Widzę siebie młodą, młodego, bez względu na wiek. Promieniuję wdziękiem i światłem. Jestem piękny, piękna i zdrowy, zdrowa. No, być może martwi Was Wasz wiek, być może odbieracie sobie prawo do pewnych rzeczy, bo uważacie, że to nie jest czas i miejsce. To jest nieprawda, kochani. Nasza dusza jest nieśmiertelna, jest młoda, pełna życia i potencjału. Nie ograniczajcie się tymi schematami, które rządzą tym światem i które zmuszają nas do myślenia w ten sam sposób. Widzę siebie młodą bez względu na wiek, promieniuję wdziękiem i światłem. Jestem piękny i zdrowy. Absolutnie tak. Tutaj w tym wyzwaniu macie identyczne karty. Bądź naturalną pięknością, bądź w zgodzie z naturą, dbaj o siebie, pielęgnuj siebie. To jest właśnie w karcie i Królowej Monet, i właśnie w tym przesłaniu naszej wyroczni, tak?
No dobrze, to tyle dla Was, drogie koziołki. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnych czytaniach.